Na kilka chwil przed spotkaniem Ebury Polska Acer rozmawiamy z kapitanem Ebury Aleksandrem. Aleksander... <laughs>
Cześć, cześć, bardzo miło tutaj się przedstawić. Te wywiady muszą być na pewno imponującym treścią dla, dla oglądających. No to czekam na pytania.
No to już, no to już jedziemy z pytaniami. Aleksander, pamiętam, to jest wasz jedenasty sezon u nas w rozgrywkach. Pamiętam, że jak przyjechaliście na pierwszy mecz, powiedzieliście, że waszej firmie towarzyszy hasło biznes bez granic. Cały czas je tutaj powielacie, także jakbyś w kilku słowach powiedział, czym właściwie zajmuje się wasza firma.
Mhm. Ebury co do zasady zajmuje się obsługą małych i średnich firm w zakresie wymiany walutowej, ale ogólnego obsługi handlu zagranicznego. No i tym w zasadzie się zajmujemy w, w dwudziestu krajach, mamy prawie trzydzieści biur na całym świecie, także no jest to już coraz, coraz większa firma. E, największym chyba takim krokiem milowym była taka duża transakcja ze strony Santandera, no ale to już pewnie nie jest też interesujące jak nasze wyniki sportowe.
dwadzieścia krajów, ale głównie Europa, czy także inne rynki?
E, głównie to jest Europa rzeczywiście, e, poza Europą mamy Brazylię, Hongkong, e, Australię, to są takie kraje. Teraz właśnie tym największym języczkiem uwagi jest Brazylia, bo tam też przejęliśmy taki bank fintechowy również. To jest zgodne z naszym profilem, no ale tak mniej więcej rysuje się profil naszej firmy.
Mówisz o Brazylii, Australii, Hongkongu, ale patrzymy na boisko, dzisiaj bardziej kojarzy nam się Anglia. E, czy... No bo padać zaczyna coraz mocniej, wasz mecz za, za kilka chwil dosłownie. Jaką, e, jakie ty masz tutaj e, sposoby, aby łatwiej wam się grało w tym, w tym spotkaniu na, na takim coraz bardziej padającym deszczu? Czy to będą krótsze podania, czy jednak więcej strzałów z dystansu, aby bramkarzowi rywali było trudniej?
Ja myślę, że obie te rzeczy, ale to jest też taka ciekawa pogoda, bo przy takiej pogodzie e, trochę zmniejsza się ten element e, umiejętności technicznych, a bardziej trochę trzeba powalczyć o piłkę, bo każdemu się ona ślizga tak samo. E, no z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, no jakieś tam strzały z daleka są łatwiejsze, bo zwyczajnie ta piłka dużo szybciej leci i bramkarz ma mniejsze szanse na to, żeby ją obronić, czego dowodem e, był jeden z goli wspomnianych przez ciebie e, przed, przed naszym wywiadem. No ale co do zasady myślę, że wszyscy grają na tym samym boisku i będzie tak samo ciężko każdemu.
Olek, porozmawiajmy chwilę o obecnym sezonie. Bardzo dobrze go rozpoczęliście zwycięstwem siedem do zera. W zeszłym tygodniu z ekipą z czołówki, z grupem zremisowaliście trzy do trzech. Tutaj śmialiśmy się przed rozmową, że nie było kapitana, poszło dobrze. Czy ty oglądałeś, czy ty oglądałeś ten mecz później na nagraniu? Widziałeś, jak potrafisz jakby ocenić, jakie tam e, największe walory w waszej grze były? Lub też jeśli nie widziałeś, to co było najlepszego w tym pierwszym meczu siedem zero?
Tak, oczywiście Jacek Moch analizował ze mną zaraz tutaj, wiesz, na, na tym flipcharcie sławnym, prawda, rozpisywaliśmy całą taktykę. Natomiast co do, oczywiście bez żartów, y, y, przyszło paru też chłopaków, których standardowo nie było w tym sezonie, a stanowili o naszej sile, czyli Rysiek i, i Michał, ale też były takie filary, które standardowo nas wspierają, czyli Dmytro, Andrzej, też Adrian Kakietek, który, który solidnie nas wspiera na bramce.
No i jeszcze parę osób, chociażby jak Andrii. No i tak naprawdę powiem tak, no Ebury na pewno stać na dużo więcej niż obecnie stanowimy w lidze, natomiast to był też, myślę, że ten, ten sezon nie jest najlepszym dowodem na to, gdzie powinniśmy być, bo, bo parę sezonów temu raczej zajmowaliśmy miejsca w top trzy, a nie, a nie zajmowaliśmy dół tabeli tak jak teraz, no ale it is what it is.
Czekamy, czekamy na to więcej już za kilka minut. Olek, wspomniałeś tutaj o, o twarzach, które znamy już od kilku dobrych sezonów w waszej drużynie. Ryszard, e, Michał. E, widzimy po tobie, że ty zawsze z tygodnia na tydzień przybywasz tutaj na Międzyparkową z uśmiechem na ustach, czy także, bo pojawiają się oczywiście także nowe twarze w waszej drużynie, czy ty również, tak jak lubisz grać z tymi starszymi doświadczeniem, oczywiście zawodnikami, tak samo lubisz tutaj przybywać z nowymi, pokazywać, tłumaczyć schematy, jak tutaj, jaka hierarchia jest w drużynie. <laughs>
<laughs> Tak, no naj, najpewniej bez nowych nabytków nie da się zapewne prowadzić drużyny długoterminowo, bo wszyscy wiemy, ludzie odchodzą i przychodzą, to jest naturalne. Natomiast y, najważniejsze jest to, żeby ci ludzie też dobrze się czuli w drużynie, to nie, nie chodzi o to, żeby kogoś tam zmuszać do gry, a ja, najważniejsze, żeby ktoś się starał, tak? Nie wiem, mamy kilka nowych nabytków, najważniejsze, że te chłopaki chcą grać i się starają. No wiadomo, jak przychodzi do nas y, ktoś na poziomie Lionela Messiego, tak jak nasz Andrii, to oczywiście się cieszymy, jesteśmy z tego bardzo dumni, aczkolwiek wiadomo, najważniejsze jest to, żeby ktoś po prostu nie odpuszczał na boisku, no i to jest klucz.
Olek, życzę, życzę dumy z waszej gry już za kilka minut i, i bezpiecznie na tym deszczu.
Dokładnie, za bezpieczny Władziu.